Idą święta, więc każda mordka będzie uśmiechnięta, bo robimy przegląd kalendarzy adwentowych z LEGO. Cześć, witajcie na kanale Cioci od Klocków. Tak jak zapowiedziałam, robimy dzisiaj przegląd kalendarzy adwentowych z LEGO, ale nie tylko związanych z klockami LEGO, ponieważ mam bardzo dużo fajnych ciekawostek, między innymi od wydawnictwa AMEET. Dzięki, AMEET. No dobrze, ale zacznijmy sobie najpierw od tych klasycznych kalendarzy, które pojawiają się co roku z najbardziej popularnych serii, czyli z Harry'ego Pottera, ze Star Warsów, z City czy z Friends. Ja kupiłam wszystkie kalendarze adwentowe, które pojawiły się w tym roku na polskim rynku, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć kalendarzy i za chwilę zrobimy sobie w nich malutkie rozeznanie. Oczywiście nie będę otwierać wszystkich okienek, ponieważ chciałabym, żebyście Wy, jeżeli kupicie te kalendarze, też mieli zabawę. No ja też chciałabym mieć zabawę otwierania tych kalendarzy w grudniu, dzień po dniu. W ogóle napiszcie mi w komentarzach, czy otwieracie kalendarze adwentowe faktycznie tak, jak są do tego przeznaczone, czyli każde okienko każdego dnia aż do 24 grudnia, czy otwieracie wszystkie naraz. Ja w tamtym roku otworzyłam wszystkie naraz. No, trochę smutno, ale jednak zabawa była chociaż jednego dnia w pełni. Ale w tym roku chyba sobie chociaż jeden kalendarz zostawię tak, żeby otworzyć jedno okienko każdego dnia aż do Wigilii. Do paczki z kalendarzami adwentowymi dostałam również taką kopertę, a nie bez powodu, ponieważ w tym momencie trwa konkurs, gdzie możecie wygrać naprawdę bardzo dużo klocków LEGO i dodatkowo wycieczkę do Legolandu dla całej rodziny. Wystarczy tylko, że napiszecie list do Świętego Mikołaja i napiszecie, co chcielibyście dostać pod choinką, oczywiście związanego z klockami LEGO. Najbardziej uzasadnioną odpowiedź, najbardziej kreatywną odpowiedź oczywiście firma LEGO nagrodzi wspaniałymi nagrodami. Konkurs trwa do 24 grudnia, więc jeszcze trochę czasu jest. Także ja na pewno wezmę udział, a może coś się trafi i przecież klocków LEGO nigdy dość. No dobrze, ale my tu gadu gadu, a może zacznijmy od kalendarzy adwentowych. Pierwszy kalendarz, który wpadł mi w ręce, to oczywiście kalendarz z serii Harry Potter. Co prawda on w tym roku nie zachwycił mnie tak, jak to było w tamtym roku czy w wcześniejszych latach, ale no jak wszystkie to wszystkie, więc tutaj Harry Potter też się musiał trafić w tej kolekcji. Nie zachwycił mnie z tego powodu, że nie ma unikalnych figurek, tak jak się to czasami zdarza. Nie ukrywajmy, kalendarze adwentowe swojej ceny katalogowej tak naprawdę nie są warte w 100%, tym bardziej w tym roku, gdzie cena kalendarza oczywiście poszybowała w górę, tak jak wszystkich zestawów LEGO. A jeżeli mielibyśmy skupić się tylko i wyłącznie na tych mikroinstrukcjach, mikrobudowlach, które są w kalendarzach, no to nie byłyby warte swojej ceny. Kupujemy je wyłącznie, ja kupuję je wyłącznie dla unikalnych minifigurek, a tutaj tych minifigurek za dużo nie było.
Oczywiście kalendarze otwierają się w taki sposób, tak jak w większości, jak co roku. A otwórzmy sobie jedno okienko. Zróbmy losowanko. Więcej nie otworzę, ale jedno otworzę, niech będzie. Zobaczmy. No i klops trafił mi się z turnieju okręgi, z turnieju Quidditcha, także nawet nie będę tego otwierać, zachowam. I to było okienko numer 2. Cena katalogowa 159 zł, więc drożej niż w tamtym roku. Ale co my tutaj mamy, co mogę Wam zdradzić, co jest widoczne na poszczególnych okienkach. Swoją drogą otworzyłam okienko, które na obrazku też było otwarte, więc brawo, brawo ciotka. Mamy oczywiście Harry'ego Pottera, mamy Snape'a, mamy Hedwigę, mamy też mikroskalę autobusu londyńskiego, mamy mikroskalę, to jest akurat słodkie i urocze, mikroskalę ekspresu do Hogwartu, czyli dokładne odwzorowanie najnowszego zestawu, który wyszedł we wrześniu z Harry'ego Pottera, czyli właśnie Ekspres do Hogwartu, bardzo piękny, piękny zestaw faktycznie. I kilka innych mikrobudowli, także Harry Potter w tym roku, jakbym miała oceniać w skali od 1 do 10, dałabym 5,5. 5,5 z tego względu, że po prostu lubię serię Harry'ego Pottera, ale w tym roku to nie jest to. Kolejny kalendarz adwentowy to oczywiście klasyczek, czyli Lego City. Cena katalogowa 110 zł, ale widziałam na wszystkich innych sklepach typu Empik, Media Expert, etc., etc. Nie będę teraz tutaj reklamować. Coś w granicach 80-90 zł, więc standardowo, jak zawsze, jak co roku, ceny katalogowe troszeczkę się różnią od tych cen rynkowych. No i standardowo Lego City czy Lego Friends zawsze jest tańsze niż te flagowe kalendarze adwentowe, chociażby ze względu na to, że na tamte potrzeba po prostu licencji. Ale nie będziemy się tutaj rozwodzić nad nimi. Sprawdźmy sobie kalendarz adwentowy z Lego City. W tym roku kalendarz adwentowy z Lego City naprawdę jest fajny. A dlaczego? Już Wam mówię. Prócz źrebnięcia, prócz Świętego Mikołaja mamy torsik i ogólnie figurkę boja hotelowego, ukłon w stronę hotelu butikowego, przynajmniej mi się tak wydaje. Unikalne włoski w kolorze niebieskim, więc kilka fajnych elementów, które później można wykorzystać chociażby do własnych budowli, na pewno w tym kalendarzu się znajdą. I sprawdźmy znowu, otwieram jeden losowy. Figurka, figurka, figurka. No nie figurka, to będzie taki bałwan na łyżwach, czy coś takiego.
No, taka imitacja mikrobałwanka i worka z łyżwami. Fajnie. No ale nie minifigurka, także na razie znowu chowam tutaj. W mojej ocenie od 1 do 10 myślę, że spokojnie 7,5 jak najbardziej się opłaca, tym bardziej za taką cenę. Mało tego, ja w tamtym roku na Amazonie wyhaczyłam kalendarz adwentowy z Lego City, na przykład na promocji w granicach właśnie Black Friday, czyli już za chwilę, coś w okolicy 50 zł, więc tym bardziej naprawdę się opłacało. Liczę na to, że w tym roku również taka promocja będzie, także śledźcie też moje social media, bo ja zawsze wtedy też informuję, że gdzieś jest jakaś promka. Także zapraszam na Instagrama Ciocia od Klocków i na TikToka Ciocia od Klocków również. Dwa najlepsze kalendarze zostawię sobie na sam koniec, plus oczywiście smaczek, który mam dla Was do pokazania. Więc zaczniemy od kalendarza, którego mam pierwszy raz w swojej kolekcji, a jest to kalendarz z Lego Friends. Serial Lego Friends oczywiście do moich ulubionych serii nie należy, mimo że w tym roku naprawdę bardzo dużą kolekcję o zestawy Lego Friends sobie poszerzyłam, między innymi o teatr, o szkołę artystyczną, o dyskotekę, więc faktycznie kilka fajnych zestawów się trafiło. Ale mimo to nadal nie jest to moja ulubiona seria, chociażby z tego względu, że no nie przemawiają do mnie te minifigurki i to się nie zmieni. Wolę klasyczne minifigurki z Lego. Jak na razie, dopóki nie będzie <laughs> zmian, to ja też swojego zdania w tym nie zmienię. Mam bardzo uroczego renifera. Trochę wygląda jak renifer z bajki z Elzą, czyli w Krainie Lodu. Ciotka, masz jakieś zaniki pamięci? No ale zobaczmy, jak to wygląda tutaj. Nie mamy tutaj pokazane, co prawda, wszystkich okienek. Są te same, które pojawiły się na froncie. No ale sprawdźmy, a może tym razem dziesiąteczkę. O, no patrzcie, znowu mi się trafił bałwan z dwoma niebieskimi serduszkami. Także słodki bałwanik. Kolejny raz to nie jest figurka, mam nadzieję, że w kolejnym zestawie uda się zdobyć. Cena katalogowa również 110 zł. Również można go wyhaczyć coś w granicy 80-90 zł, więc jak na taki kalendarz jest oczywiście ta cena w miarę przystępna. Myślę, że dla fanów Lego Friends oczywiście ten zestaw jak najbardziej przypadnie do gustu. Moja ocena ciężko stwierdzić, ponieważ jest to mój pierwszy kalendarz adwentowy z tej serii, więc nie będę tutaj obiektywna, więc damy 7 na 10. Dobrze. I tak wiem, że każdy z Was czeka na dwa najbardziej fajne kalendarze w tym roku.
Ene fakę. Dobra, zaczniemy sobie Star Wars. W tym roku Star Wars poleciało po całości. Przynajmniej <laughs> w mojej opinii. Jest to jeden z lepszych kalendarzy, w które traficie w tym roku na rynku. Dla mnie chyba najlepszy. Cena katalogowa oczywiście 159 zł, tak jak wszystkich licencjonowanych kalendarzy adwentowych z LEGO. Można kupić za 116, widziałam, że są gdzieś w takiej granicy i naprawdę warto, nawet w większej ilości. Już mówię dlaczego. W tym roku kalendarz adwentowy Star Wars ma aż 3 unikalne torsiki. Ja zostałam kupiona tymi torsikami. Ogólnie torsiki unikalne są zawsze fajnym smaczkiem właśnie w takich kalendarzach. Dzięki temu też te kalendarze po latach potrafią naprawdę wywindować ceny ogromne. Mamy tutaj właśnie wakacyjnego Vadera, mamy C-3PO w świątecznym sweterku z podobizną R2-D2, a R2-D2 ma świąteczny sweterek z podobizną C-3PO. No czy może być coś słodszego? Raczej nie. A tutaj mamy plakat z właśnie tego filmu, czyli Gwiezdne Wojny Wakacje. No i tutaj mamy właśnie Vadera w tym dokładnie tym samym ubranku, który jest na kalendarzu adwentowym. Więc naprawdę, naprawdę warto. 24. Na pewno musi być minifigurka. Zawsze w 24 są minifigurki. Mamy! <laughs> Ha, ha, ha. Mamy minifigurkę. Jest tu właśnie R2-D2 w tym sweterku świątecznym z C-3PO. Tak Wam zdradziłam. Kalendarz adwentowy ze Star Warsów w tym roku dla mnie 9,5 na 10. Mam nadzieję, że za rok będzie na przykład 10 na 10, ale jak na razie jest to najlepszy kalendarz ze wszystkich, które tutaj przetestowałam. Ostatni kalendarz adwentowy z klockami LEGO to oczywiście Marvel. Marvelowski kalendarz adwentowy również zapowiada się całkiem ciekawie. Oczywiście ze względu na to, że są tutaj ponownie fajne minifigurki. Będę tutaj Wam zdradzała dokładnie, co się w nim znajduje, no ale widzimy kilka naprawdę fajnych minifigurek. Widzimy też kurczaka, który pojawił się między innymi w zestawie LEGO Przyjaciele w domu Moniki. No i kilka unikalnych figurek, które się na pewno nam przydadzą. Bardzo chętnie dowiem się, jak nazywają się wszystkie poszczególne minifigurki, także możecie mi napisać w komentarzach z dopiskiem ciotka doedukuj się. Ja biorę to oczywiście na klatę i otwieramy może szósteczkę. Szósteczkę, czyli 6 grudnia, Mikołajkowo. Zobaczmy, co oni tam włożyli. Klocki. Co my tu mamy? Pudełko z narzędziami? Chyba tak, jakoś tak. Szkoda. Myślałam, że mikołajkowo będzie coś ciekawszego. Nie otwieram reszty, żeby nie robić Wam spoilerów. Kalendarz adwentowy Marvel, cena katalogowa 159 zł. Nie wiem, czy już mówiłam, najwyżej się powtórzę. Ocena?
7, no dobra, może 8, bo jednak mamy tutaj Groota i w ogóle, więc spoko. 8 na 10, myślę, że jest ok. Klockowe kalendarze mamy już za sobą. Został ostatni kalendarz, który również jest związany z Lego, ale klocków w środku nie ma. Jest to propozycja od wydawnictwa AMEET w postaci książeczki z historiami Lego. Ogromny kalendarz adwentowy od wydawnictwa AMEET zawiera aż 300 łamigłówek i oczywiście 24 okienka, w której każdy kryje jakąś, nie widać mnie teraz, kryje jakąś historyjkę w postaci książeczki. Cena coś w granicy 70-90 zł, w zależności od tego, gdzie kupujecie. Ja patrzyłam oczywiście na tych najbardziej standardowych platformach, czyli Empik, czyli Media Expert. Możecie też wpisać sobie na Ceneo i po prostu znaleźć najbardziej dogodną Wam oczywiście kwotę. Przede wszystkim jest to bardzo ładnie wykonany kalendarz i to, co jest ważne, to może on zostać z nami na następne lata, ponieważ nie niszczymy tutaj niczego. A to dlatego, że mamy kieszonki, a nie perforowane okienka, więc możemy sobie taką książeczkę wyjąć, zobaczyć, co jest w środku, oczywiście rozwiązać sobie wszystkie zadania. Mamy tutaj świąteczny rock and roll, piękny rock and roll, to jak najbardziej wydaje mi się, że dla brodatego Kika idealna książeczka. Paweł, pozdrawiam. I później taką oto książeczkę znowu zostawić na odpowiednie miejsce. Równie dobrze możemy sobie też pomieszać i ja chyba tak zrobię, bo kilka książeczek już otwierałam, więc teraz wyjmę je wszystkie, potasuję, pomieszam i powkładam ponownie, żeby mieć znowu niespodziankę i nie wiedzieć, gdzie co jest otwarte. Bardzo fajny kalendarz, fajnie wykonany dla osób, które lubią czytać, lubią łamigłówki, lubią historyjki związane oczywiście z różnymi przygodami minifigurek z Lego. Na pewno ten kalendarz super się przyda. Kalendarze adwentowe podlinkuję Wam tutaj na dole, żebyście mogli sobie dodatkowo o nich poczytać, pooglądać i kupić, jeżeli Wam się to spodoba. Mam nadzieję, że ten mini poradnik z opisówką bez spoilerów w jakiś sposób Wam się przyda. Podpowiadam tylko, że tego typu kalendarze są idealną formą na prezent. Co prawda mikołajkowy może niekoniecznie, bo Mikołajki 6 grudnia, więc 6 okienek trzeba było otworzyć tego samego dnia, chociaż to jest bardzo dobra opcja. No ale jednak to w formie takiego przedświątecznego prezentu na przykład jest idealnym rozwiązaniem. Ja Wam dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo to bardzo ważne i napiszcie mi, czy wybieracie któryś z tych kalendarzy. I bardzo proszę, śledźcie grudniowe vlogmasy, bo będzie dużo konkursów. Ja Wam dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Buziaczki. Pa!